Pomysł jest niezwykle prosty. 3 minuty, prawie żadnych pomocy i trzeba w fascynujący, prosty, ciekawy sposób opowiedzieć o swoich badaniach albo o tym, co fascynuje mnie w nauce. Cóż wydaje się łatwiejszego? To jest jedno z najtrudniejszych zadań, jakie można sobie wyobrazić. Więc uznaliśmy, że jest to rewelacyjne przedsięwzięcie także dla Centrum Nauki Kopernik.
Moja prezentacja dotykała, myślę, problemu, który jest bardzo ważny dzisiaj. My często myślimy o tym, jak skumulować jak najwięcej wiedzy w jak najmniejszej objętości, ale rzadko zastanawiamy się nad tym, jak trwała będzie ta magazynacja wiedzy. I myślę, że jest to problem, któremu należy się chwila refleksji, którą dzisiaj wyraziłam w trakcie tych 3 minut. Papier faktycznie jest najbardziej trwałym nośnikiem informacji, jaki znamy. I to, co mówiłam, jesteśmy w stanie go odczytać za pomocą najbardziej popularnych narzędzi znanych człowiekowi, czyli jego mózgu, oka oraz dłoni. Nie potrzeba prądu, nie potrzeba komputerów.
To jest rzeczywiście wielki problem, przed którym cała nasza cywilizacja stoi. Co po nas zostanie i co zrobić, żeby naprawdę zachowywać to, na czym nam zależy. W świecie technologii cyfrowej, kiedy nie ma fizycznego zapisu, to to wszystko jest strasznie ulotne i wystarczy wcale nieduża katastrofa, żebyśmy część pamięci stracili.
Co było znakomite w prezentacji, to, że była jasno postawiona teza. Od razu było wiadomo, o co chodzi, do czego zmierza ta prezentacja i ta teza nie była banalna, bo w XXI wieku namawianie do tego, żeby używać papieru, jest dość oryginalne, a mówienie o tym, że papier jest najtrwalszym nośnikiem, też wymaga pewnej odwagi i niezłego uzasadnienia.